Hej widzowie, dzisiaj sobie rozwiążemy taki jakby zagadki o Wildcrafcie, różne takie odpowiedzi, pytania, odpowiedzi. Ile obecnie jest światów WildCraft? Jasne, że 9. Ile jest petów mistyków? 4. Ostatnia aktualizacja nazywała się walentynkowa aktualizacja, wielkanocna aktualizacja, walentynkowa aktualizacja. I na którym świecie expi się najlepiej? Na dżungli, oczywiście. Ile jest zwierząt grywalnych bez transformacji? Oczywiście 10. Na Battle Arenie można nabijać poprzez zabijanie innych graczy. PvP, pojedynki, klejnoty, tam nie można się zabijać. PvP oczywiście. Jakie są rzadkości? Zwykłe, legendarne Wild Club, mistyczne Wild Club, zwykłe, rzadkie, legendarne Wild Club, mistyczne, zwykłe, rzadkie, legendarne, mistyczne. Te wszystkie, oczywiście. Jak nazywa się wydawca tej gry? Turbo Rocket Games oczywiście. Czy Deny można wylosować w skrzynce? Tak, pewnie. Nie, nie można. Ja bym ci chciała, tak, pewnie. Ile można mieć max klejnotów? Nie ma ograniczenia. 1000, 10 tysięcy. Nie ma ograniczenia. Za ile można kupić Wild Club? Za 100 klejnotów by było dobrze. Za 9, no nie no. Wirtualnych za 4999 żołędzi. By było fajnie, jakby tak było. Za 18,99 zł. Kalamburzy. Odgadnij hasło. Meme. Brawo, zdałeś z paskiem. No super, dziękuję. No to tyle, papa. Pa.